Zasada zero wrogów wśród sąsiadów. Podkreślam, zero wrogów wśród sąsiadów. To jest fundamentalna zasada. Druga zasada to jest prymat interesu ekonomicznego. Robimy interesy z każdym, z kim nam się opłaca. Jeżeli Chińczycy robią koncepcję nowego jedwabnego szlaku, jednej drogi, rozwijają huby, rozwijają połączenia morskie, lądowe, jednoczą kontynent gospodarczo, dlaczego mamy na tym nie skorzystać? Leżymy w takim położeniu, leżymy w takim miejscu Europy, mamy takie położenie geograficzne, że bycie zachód, północ, południe, nowy jedwabny szlak, nowy bursztynowy szlak, to jest nasza racja stanu. Nie może być tak, że ambasador amerykański mówi nam, z kim mamy handlować. Tak nie może być. I kolejna sprawa, szanowni, robimy każdym, z kim koresponduje nasz interes narodowy, tak? Natomiast oczywiście strzeżonego Pan Bóg strzeże, jak mówi stare polskie powiedzenie, i jeżeli chcemy pokoju, musimy się szykować do wojny. Musimy być mocni, musimy być zorganizowani, dlatego po pierwsze, szanowni państwo, system obrony cywilnej. Nie może być tak, że obecny rząd próbuje wprowadzić system tyrania plus. System tyrania plus, tylnymi drzwiami wprowadzić ustawę o ochronie ludności, która pozwala na wywłaszczanie ludzi, która pozwala na dokwaterowywanie jakichś innych ludzi do naszych mieszkań, do naszych domów, który pozwala wprowadzać odgórnie komisarzy do samorządów. No tak nie może być. Jest procedowana obecnie ustawa o ochronie ludności cywilnej, ustawa o ochronie ludności oraz o stanie klęski żywiołowej. Absolutnie skandaliczny projekt. Widzimy to zaciskanie się kleszczy. I wreszcie nie możemy pozwolić, szanowni państwo, na zmianę struktury etnicznej państwa polskiego. Pomoc humanitarna tak, ale nie zorganizowana akcja przesiedleńcza. Nie ma zgody na zorganizowaną akcję przesiedleńczą i zmianę struktury etnicznej państwa polskiego. A niestety, jeżeli wczytamy się w bardzo mądrą broszurę, którą wydała Konfederacja Korony Polskiej pod tytułem Stop Ukrainizacji Polski, broszura jest do pobrania bezpłatnego na stronie internetowej tej partii, to wczytamy się, że mamy do czynienia z bardzo niebezpiecznym procederem, gdzie tak naprawdę garstka ludzi otrzymała status uchodźców, a cała reszta pobiera całe świadczenia socjalne, no praktycznie na jakiej podstawie, ja się pytam dzisiaj. To każe zadawać pytanie, czy nie mamy do czynienia z próbą zmiany struktury etnicznej państwa polskiego. Tyle jeśli chodzi o... I temu trzeba powiedzieć stop i absolutnie pomoc humanitarna tak, ale po udzieleniu tej pomocy humanitarnej jako gospodarz, oczywiście gościnny, potrafimy odprowadzić gości do drzwi. I ostatnia sprawa, ale last but not least, jak mówią Anglosasi, czyli ostatnia, ale nie najmniej ważna.
Jak się przygotować? Bo możemy sobie mówić o radykalnych zmianach politycznych. Wiemy doskonale, że wymaga to głębokich zmian i w Sejmie, i głębokich zmian w służbach specjalnych w Polsce. Wiemy doskonale z badań Instytutu Pamięci Narodowej, że polski wywiad po roku 1989 i nie tylko wywiad został podporządkowany pod CIA. Wiemy, że polskie służby specjalne w bardzo dużej mierze nie są służbami samodzielnymi i trzeba to zmienić, ale to są zmiany radykalne. Tutaj nie wszystko od nas zależy. Niestety, tak jak w roku 1918 nie wszystko od nas zależało. Bardzo wiele zależało od koniunktury zewnętrznej, od uwarunkowań wewnętrznych. Ale gdyby nie było tej pracy organicznej, tej pracy u podstaw, którą wykonywał Roman Dmowski, cały obóz narodowy, ruch ludowy, Wincenty Witos, wielu innych, Wojciech Korfanty. Gdyby nie było także zalążków polskiej siły zbrojnej, i tej w kraju, i tej, którą budował generał Józef Haller na zachodzie, to nie byłoby Polski w takich granicach, a na pewno nie przetrwałaby wojny, która była na początku niepodległości. Zatem co robić jako zwykły człowiek? Po pierwsze, najważniejsza rzecz to jest głęboka edukacja i wymiana informacji. Dywersyfikujmy się informacyjnie, nie zdawajmy się na jedno źródło informacji, twórzmy swoje media, twórzmy swoje kanały informacyjne. Nie mamy szans stworzenia jednej wielkiej telewizji, która będzie rywalizować z TVP, TVN-em, CNN. Ale możemy stworzyć tysiące kanałów w mediach społecznościowych, dziesiątki, setki tysięcy takich kanałów. Nawet jeżeli zamkną 100 czy 1000, to nie zamkną nam ust. To jest taktyka roju, to jest strategia oporu niekierowanego. Tak się właśnie tworzy nowoczesny opór w XXI wieku. Strategia oporu niekierowanego. Polecam, szanowni państwo, świetny artykuł doktora, już teraz profesora Jarosława Tomasiewicza w przeglądzie geopolitycznym w tomie pierwszym. Można znaleźć, wygooglować sobie za darmo, przeczytać, czym jest strategia oporu niekierowanego. Zachęcam do zapoznania się. Strategia roju. Tworzymy setki, tysiące, dziesiątki tysięcy kanałów informacyjnych, takich, których nie można po prostu zamknąć. Nawet jeżeli, tak jak powiedziałem, zamkną nam 1000 czy 2000, zostanie 22 tysiące innych. Głęboka edukacja, ale edukacja, która rozumiem przez to, po pierwsze, edukację dla bezpieczeństwa, mądrą. My jako realiści musimy przetrwać. Choćby była ta wojna, odpukać. Choćby była ta wojna, ona może być, ona jest bardzo prawdopodobna, że nas w tę wojnę wepchną po prostu Amerykanie. To my musimy przetrwać. Dlatego warto dzisiaj przygotowywać się, mądrze myśleć na zasadzie przetrwania, robić zapasy, interesować się stronami związanymi z szeroko rozumianym przetrwaniem w warunkach czy to miejskich, czy to wiejskich, robić zapasy żywności, wody, jedzenia, lekarstw.
środków łączności i tak dalej, i tak dalej. Nie będę tego rozwijał, bo jest materiał na moim kanale. Jeżeli ktoś z Państwa chce, jest specjalny materiał, jak przygotować się na czas kryzysu i wojny właśnie na kanale na YouTubie, póki ten kanał oczywiście jest. Druga sprawa, szanowni Państwo, to jest edukacja, głęboka edukacja polityczna i geopolityczna. Bez wiedzy nie zrobimy nic. Musimy być mądrzejsi niż ci niezbyt lotni dziennikarze. Bardzo często spotykamy się z dziennikarzami, z różnego rodzaju publicystami, których IQ jest równe temperaturze otoczenia, którzy próbują nam wmówić, że w naszym interesie jest przyjmowanie milionów migrantów, że w naszym interesie jest pójście na wojnę z Putinem, bo przecież Putin już nie ma broni, nie ma rakiet, Putin nie ma skarpet dla żołnierzy, nawet nie ma onuc dla tych żołnierzy rosyjskich, a co dopiero jakiegoś uzbrojenia, więc Rosja jest słaba i trzeba Rosję dobić, dobić tego niedźwiedzia. Czyli to jest usprawiedliwianie wejścia wojska polskiego na Ukrainę. Nie wolno do tego dopuścić, dlatego tak ważna jest nasza samoedukacja. Od ostatniego tygodnia października rusza Akademia Geopolityki, platforma e-learningowa darmowa, w 100% darmowa, gdzie będzie na początek kilkanaście, a następnie kilkadziesiąt, kilkaset wykładów niezależnych od YouTube'a, niezależnych od Facebooka, od tych wszystkich wielkich korporacji. Zebraliśmy środki na to, uruchamiamy jeszcze w tym miesiącu Akademię Geopolityki. Zachęcam do kształcenia się w tym zakresie i do uświadamiania w swoich małych ojczyznach, w swojej rodzinie, kręgu znajomych. Jeżeli ktoś jest wierzący, praktykujący w jakimś swoim wspólnocie religijnej, czy to w parafii, czy w innej formie, w zależności od wyznania, warto uświadamiać. Dlatego, szanowni państwo, już kończąc, patrzę na organizatorów, historii nie zmieniają masy. Historię zmienia zdeterminowana mniejszość, świadoma, mądra, która wie, czego chce, która ma jasny cel, która jest w stanie zapalić innych do swojej wizji. I tacy ludzie mogą zmieniać rzeczywistość. Nie idźmy na tę wojnę. Dziękuję bardzo.